Czas 19 grudnia 2019 rok.
Brak relacji międzyludzkich nowym prawem człowieka. Życzenia świąteczne tylko przez komunikatory.
Numer 1.
Gotowy do pisania wiadomości tekstowej SMS.
Numer 2. Podłącz się do sieci.
Tak jest. Gotowy do pisania wiadomości tekstowej.
Numer 3. Nie wolno kontaktować się tradycyjnie z drugim człowiekiem. Tylko technologia. Powtórz formułę. Gotowy do pisania wiadomości tekstowych SMS.
Gotowy.
Numer 4.
Dość! Twarze nam opalizują od ekranów.
Zamilcz. Numery. Mamy misję. Główny komputer kazał nam znaleźć skarb. Stary dom, piwnica, skrzynia. Ta misja ostatecznie ma zakończyć świąteczne tradycje. Numery gotowe do wymarszu.
Wow, a co to jest?
Prezenty!
Święty Mikołaj!
Naprawdę?
Pięknie ci? Co to jest?
A to?
Zobaczmy.
A to? A co to jest?
To kartka świąteczna. W końcu będą prawdziwe święta.
To dobrze, że piszemy tradycyjne kartki świąteczne. To buduje relacje.